You, you, you. California dreaming about you.
Kurwa, człowiek nie pomyślał. Ani...
Ale były jakieś zebrania chyba wcześniej.
Fajnie, bani, zobacz, pa, pa.
Trzeba było się deklarować.
Patrz go, kurwa. I wiem skąd nowe auto, kurwa.
Tak?
A te bańki już puste sprzedane, nie? No, patrz, kurwa.
Te bańki też.
Zobacz.
Chuj te bańki będą się plątać tu w tym busie.
Kurwa na bazie nie ma.
Ja pierdolę.
Zobacz, w garażu.
Daj te bańki. Daj te bańki.
Nie.
Daj te bańki.
Porządek sobie.
No jedź do Fabcia, bo telefon włączył podobno.
Śmieci kurwa tu wpierdala nam do busa kurwa.
Jurek. No Jurek.
Wypierdol te bańki, ja je pozbieram.
Nie.
Kurwa jebane. Nie dość, że dać, kurwa, nie ma na bazie nic.
Buj.
Jak to są bańki?
Jak wyniosłeś z bazy kurwa to nie ma.
No.
Takich baniek nigdy nie miał.
Lepiej kurwa.
Nigdy nie miał, bo nie, nie, nie z
Trzy
No patrz, a komuś się nie udało, patrz, jak on się cieszy, on tym żyje, kurwa. On na chleb smaruje, komuś się nie udało, kurwa, ktoś się pośliznął, kurwa. Ja bym się nie cieszył, ja bym ci jeszcze pomógł, kurwa. Piciu, weźmiemy to, ale nie, nie kasuje pan punktów dla niego.
Ale, a ten?
A ten, a ten i co?
Weź sobie.
Patrz już jaki obrażony, że punktów nie będzie. Nie ma punktów już.
Trzcinowy cukier, ty. Weź sobie.
Ty, ty nagrywasz to cały czas?
Co?
No ja.
Nie, to.
Dwa odcinki.
Bo mówisz, że popsuta jest. Ja.
To na co to nosisz? Że masz, kurwa?
Dwa. Kiciarz taki, że...
Dwa odcinki z opony już tysiąc pięćset osób zobaczyło.
Tak? To nasz redaktor główny.
Naczelnik.
Brygady. Dobry. On nic nie robi, tylko nagrywa nas i ma za to płacone.
To dobre pieniądze bierze.
No.
Wychodzić wszyscy. Wychodzić.
Wielkie pieniądze w Radiu Z. A jeśli dzisiaj to właśnie twój dzień?
Wyślij imię pod siedem dwa dwa trzy.
Reklama.
A pamiętasz, Zosiu, tego klienta, co przebiegł po węgiel, jakby się paliło?
Jakby się paliło, to by węgla nie potrzebował.
Wszystko na grilla w Żabce. Na przykład sos do sałatek Knorr. dziewięć gramów za złoty dwadzieścia dziewięć. Żabka. Mały, wielki sklep.
Uwaga! Oferta specjalna w sklepach Euro. L E D T V trzydzieści dwa cale. Thomson za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. czterdzieści trzy cale. L G Smart T V wbudowane Wi-Fi za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt.
Co dziadek już rozpierdolił? Paulina się pytała, a skąd masz tą czapkę? Magda też, skąd masz tą czapkę?
Co powiedziałeś?
Przynajmniej mi na głowie tylko leżała, skąd masz tą czapkę? Może od ciebie, bo mi wziąłeś moją.
Ja go pierdolę, gdzie ten
Patrz, dziadek, nie zacząłeś roboty, a już maszyna spierdolona.
Co mówisz? Pierdolą mi się hamulce.
Potrzebujesz na te równiny tu hamulce.
Na chuj, ja, ja, ja mogę jeździć bez. Tam pierdolę.
W siedemnastce w ogóle nie ma.
No.
Weź ty, ja nawet nie wiedziałem, że ty takie pierdoły. No.
Dzięki nam wygrałeś. A dwie masz, nie?
Jak gdzie? Kuba ma jedną.
No to zabrać mu.
No nie mu tak.
Chuj, płyn gdzieś spierdala, a nie widzę, żeby gdzieś wyciekała.
No ale nie mówię, że dziennie ci to na przykład ucieknie.
Byś musiał jechać do Rosochy, na Polbruszu go postawić. Wtedy...
Ale nie dzień da rozjechać. Po lawetę.
No. A, no
Lawetę podjeżdża.
Ty kurwa, no jak bez hamulcy mogę jechać?
nie no! O czym, o czym my tu gadamy
No.
No.
teraz, kurwa?
O czym pierdolę?
Robka, lawetę i heja, kurwa.
Chuj wypierdala, a nie spierdala mi przez pompkę i chuj.
Płyn też będzie potrzebny, robka, lawetę do Kliszna.
Cicho, kapie. Kapie, ale czekaj.
K każdej no, gapie z nosa.
Co mamy ci tu pociąć?
Pompki, dobrze chyba, czy kurwa skąd to kapie?
Laweta, o tak, przyczepiona lawetę pasami i jadą. Z przodu jeszcze pilot i gabaryty. Dobra, teraz ja tu rządzę.
Dobrze, leci pompki.
Mów.
Chodź, chudy. Bo Jurek tu się tam gzna, widzę, jak kurwa.
Widzę, kurwa, pompki czy nie?
Tylko zepsuć sprzęt potrafi, kurwa. Co i chuj.
Laweta jest, można teraz, kurwa, lat.
Metrówkę i układać.
Odbite jest.
Jak odbite? Już odbił?
No dobra.
Ja pierdolę. No te świnie tu wszystkie.
A to do czego to jest? Do, do łupania?
No to jest... Nie, no to jest paleta. To wszystko.
Kurwa, parafa.
Lubię być z...
Pierdolę wrzody pod pachami.
tą na metrówę. No i dobra, i chodź, spytam się tego, co psuje maszyny, kurwa. Co tam brzęczysz?
No on mówi, że on się zna. Mówi, że czapkę ma Foresta i chuj. Forrest Gump.
Ale kto to odbił tak szybko? Szybko?
Leszek. Muszę. I weekendunio, nie? On się spinać, nie?
No chuj wie.
Dzisiaj.
A?
Tak się gór nie boi.
Jakie górki, kurwa.
No ale zaka, zaka, zaka.
Dwa miesiące jeździłem bez hamulcy, co ty myślisz, kurwa?
Ponad, kurwa, lepiej.
A, a rok czasu bez obracanego chwytaka jeździłeś.
Ja zawsze za nim szłem i mu kołku.
Czekaj, chuj. Dziadek stoi, chuj.
Chudy wyciągaj. Cyk jedzie.
Jedzie dalej.
Cyk.
No. Dobra. A sobie w życiu radzić, kurwa, nie? Hamulce to najważniejsze. Dla Reniusia tak. Fotel i hamulce, kurwa.
Ale fotel najbardziej.
Fotel bardziej od hamulca.
To włosów nie ma już później może celnąć, nie? Jasny, chuj.
Jakby ciebie nie było, to bym kurwa bez problemu miał to wszystko.
No na pewno, no. No.
Jaką mam klameczkę, kurwa?
W domu gdzieś?
A jaki chuj twarz? Cyk.
No, to jest twoje cyk, kurwa. Trzy godziny później, na godzinę ma dziadek, nie?
Widziałeś? Cyk. Chciałbyś mieć takie coś do forwardu.
Klamkę wziął.
Pierdolę, wyrwał z okna i chuj.
O jest!
Jestem!
Masz pięć dych?
Co, dziadek, zerwałeś?
Widziałeś, kurwi syna, jak idzie? Dobrze.
Skąd ją masz? Czy to jest ze starych okien, kurwa?
Ty nie masz takich okien, zabytek to jest.
I w domu pewnie mokro, bo okno otwarte ciągle.
Jebie na stół, nie?
Naczelny.
Witam.
Leśniczy. Koniec gadki.
Ech.
Nagadałeś.
Ty, co ty tu odpierdalasz? On...
Ja mu, ja mu mówiłem wszystko, także już...
Idź w pizdu tam, kurwa. On tu, tu paletę do przeżynki położył.
To gdzieś ty?
No jebnięty go.
Idę w pizdu, ty jesteś Forest.
Kurwa, całkowity.
No bo to ja, kurwa, ustalam, gdzie mi lepiej drzewo zrzucić, a nie Jurek.
Chodź zobacz. Co on odpierdala za bachola? Mordowali, kurwa, z tą jego pojebaną paletą tu.
Jak mordowali?
No ty wyobraź sobie, ty musisz plac, kurwa, stąd do tamtąd.
Chodź. Na kurs palety, o ludzie, kurwa, Jurek.
No kurwa. On,
Patrz, tu masz dziesięć kubików, kurwa.
on tam pierdolił i weź tam i to jest zobacz jeszcze na, na kupę nakład, kurwa.
Nie no, na metr, tak jak zawsze chcieli do wyżynki. Było mówione zawsze na metr, jak wyżynka jest.
Ja pierdolę, genetyk.
Sam już nie wiem, co pierdolę.
A kto to będzie układał, co? Przecież ty miałeś układać forwarderem.
No to mogę układać.
No, no to jakiego chuja chcesz? No.
Na metr, jest na metr.
Idź w pizdu tam. Już z tej, już z tej strony jakbyś jebnął tu na tym równym placu, od tej sosny, to by już, już bym miał plac.
Ty i masz kawał placu, widać.
To wpierdolił tam gdzieś pod te gałęzie i chuj. I pierdol się z tym na jakiejś skarbce, na piździarce, kurwa.
Ale o co wam tu chodzi?
No o co wam tu chodzi, no?
Nie wejdzie mi tu kurs? Bliźniaka?
No ale weź to teraz tu, kurwa, przeżynaj tam, kurwa.
A jakby było tu, to co by się zmieniło?
Równiej jest, kurwa, idzie. A następne gdzie będą przeżynać, jak ty za dęba polecisz?
Nie no, zacznę odtąd, ja już będę tu bliźniaka kładł i moment tego nie będzie. Przecież to wszystko to ułożę gdzieś dotąd, kurwa, z bliźniakiem. I że go już nie będzie.
Bliźniaka będziesz kładł?
No muszę, no gdzie, kurwa? Przecież nie będę tam stu metrów kładł.
No ale ty też możesz jebać.
No ale w razie...
Ty, a...
Ale nie chciałem sobie miejsca zapierdalać.
No ale kurwa o to...
Bo tu chcę sobie papierówkę, mur kłaść.
Ty! O co innego mi chodzi, jakbyś tu położył z tej strony na przykład tej palety do przeżynki jeszcze też.
No to dlatego tak zrobiłem też, żeby w razie czego tu zajebać, że jak będę stał, to nawet jak właśnie jak tu już zabraknie mi miejsca, nie?
To tu byś nakładł teraz do przeżynki palety, no.
To tu kładł i wtedy bym sobie tylko przerzucał. Zawsze tu mogę metrówkę położyć też. Myśl trochę, kurwa, nie?
Idź ty zjebie genetyczny, kurwa.
Łamię nogę.
No ale to za grubo nakładłeś, jak ci to... Ja myślałem, że cienko...
Chudy sam mówił metr, zawsze do wyżynki metr, kurwa.
Ale to jakbyśmy ręcznie składali, a nie ma ludzi.
Jak nie ma?
No kto wie. Ja jestem pilarzem światowej klasy.
Halo!
<laughs> Pila światowej klasy.
No jasne, jesteśmy na, na nawrotce.
Masz zapal sobie.
Jest operator najlepszy.
Widzisz?
No.
Dzień brakowało mistrza.
No. Działamy, działamy.